W rejs popłynęliśmy oczywiście w starym składzie. Na pokładzie naszego niezawodnego, poczciwego Bourbona. W ciągu szesnastu dni żeglugi odwiedziliśmy trzynaście portów i przystani bałtyckich, pokonując w tym czasie czterysta siedemdziesiąt osiem mil morskich. No witam, jest jedenasta. Dzisiaj dopiero wyszedłem generalnie, bo lało od rana, także nic nie można było pokazać, nie było co. No i zostaniemy chyba dzisiaj jeszcze w Międzywodziu, bo non stop gdzieś horyzont i opady mają być, zapowiadane są cały czas. A jutro ma być ładny wiatr, no to chyba jutro wyjdziemy. A przy okazji chcę pokazać, bo tutaj kolega przypłynął. Proszę, Maribel stoi, to jest Becker dwadzieścia siedem. Osobiście nigdy w środku nie byłem, a dosyć popularna łódka, często u nas spotykana. Więc chciałbym wam pokazać, jak wygląda. Jest zgoda kapitana
A no jest.
na pokazanie, także zapraszam nas, to tak po troszku pokażemy, jak to wygląda w środku. Z tego, co rozmawialiśmy, więc tak, wyposażony jest w Yanmara silniczek, tak?
Tak, silnik Yanmar, tak.
Silnik Yanmara jest, także już now, nowszy silniczek. Podobno chodzi super. A w środeczku, proszę bardzo, zobaczcie, więc tak. Mesa, kuchenka na wejściu, bo to różnie jest rozwiązywane w różnych jachtach, no nie?
Ale będę zmieniał na inną po prostu.
Tak? Teraz tak, wyposażenie, elektronika, Raymarine, pluterek, jest wyposażony w radarek.
Loter.
No już takie wyposażenie elegancko. No, no tam jest yy, sypialenka, koja dziobowa.
Można pływać.
No to tam specjalnie nie będziemy zaglądać. Uszan- uszanujmy prywatność, tak jak każdy wie, jak dziobówka wygląda, bo to jedna większa, krótsza, druga dłuższa, ale wszystkie jednakowe, no nie?
Tam nic nie ma, można śmiało.
Trójkącik do spania i tyle. No bardzo fajne, jeśli chodzi o wysokość. Wiecie, no ja mam ten metr siedemdziesiąt, no teraz to już chyba, nie wiem, trzy. Miałem cztery pięć, ale na starość to człowiek już to, a, a no do końca się nie prostuje, także Ale delikatnie jak się przechyli głowę, to wystarczy.
To to ja też.
Spodnie można tu zakładać. <laughs> No nie?
Można.
I już jest prosto. No, także sympatyczny jachcik naprawdę. Tu jest ten long keel, taki długi, czy, czy już jest na bulbie?
Nie, nie, nie. Ma tylko tak po, no, węższy, tak, także, także troszkę lepiej się nim zwroty robi niż nie, ale, ale w tył.
Taki już węższy. Ten nowszy typ, tak, tak. No też tak myślałem właśnie, że, że jest chyba. Tak, zwroty, właśnie, jest, jest bardziej zwrotny. No, każde rozwiązanie ma swoje plusy i minusy, no nie?
Tak, tak, tak.
No. No dobra, to co, no. Na razie chyba tyle, co można by było powiedzieć. A no, jeszcze wiatraczek jest, tak, prąd własny z wiatraczka.
A własny prąd, własny. Jest dosyć wydajny, jeszcze nie zaszwankował tak naprawdę.
Mhm. No naprawdę, ładna łódeczka, z tym, że myślałem, że jest troszkę wyższa. Rozczarowała mnie troszkę wysokością. No tak to bardzo fajne. Po pobycie na bekerze siejemy kapitańskie steki.
Nie, stek jakiś. Karczuszek.
Karczuszek, aha, karczuszek. No jest. To mięso i to mięso.
I ciasteczki.
Aha, i cacyczki, no tak, cacyczki, no.
Wiadomo.
No, wiadomo przecież, no wiadomo, że Elżbieta robiła cacyczki, no. No to tak będzie, co kto robił, to ja tu nieźle wyjdę na tym, no.
No. No właśnie, ale ty kręcisz.
Cholera, na lenia jakiegoś najgorszego.
<laughs> Ja się wystraszę, co?
No. Dobra, no jeszcze jakaś lampeczka by się do tego zdała, no ale no.
Dobra, wszystko w swoim czasie.
Pani Elu, no nie wszystko, bo jak zjem, to już nie będę potrzebował, no. Pani wyjmie tam jakiś dobry rocznik.
No to co, słuchajcie.
No. Żeby mięsko się dobrze rozpuszczało. Rocznik dwa tysiące dwudziesty. Hmm.
Co to jest?
Ba- bardziej by się nadawał może do ciasta trochę.
Winogrona. Chcieliście.
Do mięska. No ale dobra, dobrze, dobry jest.
Dobre jest mięso.
No, trawienie dobre. No i słuchajcie, po obiadku pogoda w miarę się utrzymuje jeszcze. Nic nie pada, mimo że w zachodniopomorskim zapowiadają burzę. Załoga, proszę. Lekka drzemka pobiednią. Elżbieta tam porządki, porządki. Wykorzystuje chwilę przerwy w gotowaniu i spacerach. Ja spróbuję pokazać Wam Housebota, który przybił tutaj. Prawdopodobnie z kamienia, bo w kamieniu tam widziałem stały takie już chyba w zeszłym roku nawet, albo wcześniej. A więc to, to jest właśnie to, to o czym mówiłem. Wyposażony nawet w zjeżdżalnię do wody. Silniczek widać, dwadzieścia koni. Za mocne to nie jest, no ale zawsze jest w stanie przemieścić to przy dobrej pogodzie przynajmniej. Po wodzie, u góry taras. No niestety nie ma nikogo w środku nawet, żeby można było wejść. No i nasz burbonik przy pomoście. No i wieczór zrobił nam się całkiem ładny, pogodny. Wiaterek ustał, przestało padać. No miejmy nadzieję, że wiatr zgodnie z zapowiedziami na jutro będzie taki, jak prognozują. A co jutro, jaki wiatr, gdzie, dokąd, to powiemy jutro. A dzisiaj dobrej nocki. ósma dziesięć, drugi czerwiec, już jesteśmy po śniadanku. Będziemy się szykować niedługo do wyjścia. Dzisiaj lecimy pierwszy etap do Dziwnowa. No a jak wszystko dobrze pójdzie, to założenie jest takie, żeby wieczorem wyjść na morze. No i generalnie w kierunku Sztokholmu, Holandii, no ale to zobaczymy, jak będziemy na morzu, czy się ten wiatr utrzyma, czy wszystkie. Ale prawdopodobieństwo jest duże, że tak będzie. W każdym bądź razie dzisiejszy dzień będziemy kończyć w Dziwnowie i będziemy odcinek, a następny zaczynać.
To u siebie w domu zimą w tym, w gminie.
No i wychodzimy. Kierunek Dziwnów.
No.
Paweł wywekslował w tym kanaliku. No nawet nieźle poszło, przy tym a wiaterek nie za duży, no to całe szczęście. W trzcinach nie byliśmy. Międzywodzie zostaje.
Jaja mi coś
A Pawciu ostatnie prace remontowe jeszcze. I Dziwnów już przed nami. Betony jak były, tak są. Nic się tu nie zmieniło. No i jesteśmy już w Dziwnowie, wpływamy. Kierujemy się na stację, żeby trochę dolać paliwka. Fok zwinięty, silniczek pracuje. Port miejski jeszcze pusty na razie. No jesteśmy już przy stacji. Pawciu nalewa. Maluszek zaraz będzie szedł na zakupy. Paliwko po siedem dwadzieścia dziewięć. No tak wygląda tankowanie w Dziwnowie przy stacji Orlenu. Po dziesiątej dwadzieścia mamy półtorej godziny do otwarcia mostu. Elżbieta na zakupach, będziemy na nią czekać, a potem wchodzimy do mariny, wykąpać się, no i wieczorem na morze. No, mamy jeszcze czterdzieści pięć minut. Dogrzewamy się na słoneczku. Bo tam na otwartej wodzie to już tak się nie dogrzejemy przy tej temperaturze wiatru, co jest. A tu jest całkiem przyjemnie. Elżbieta wpadła, zostawiła zakupy. Nakupiła toreb pełno. Jeszcze te, co było potrzeba uzupełnić. I poszła siną w dal sobie. Na razie jeszcze przejść się, bo mówi, że
Patrzymy.
No i za chwilę opuszczamy nabrzeże stacji Orlenu i kierujemy się do mariny. Najpierw oczywiście mostek.
Wolny masz dziób?
Już mostek w Dziwnowie przed nami. No i stoimy już w marinie w Dziwnowie. Biuro portowe. Nasz burbonik przy nabrzeżu. A w tle osiedle nowe. No już prawie wykończone. A jak widać po flagach wiaterek jest. Zachód, południowy zachód, także elegancko. Jeśli się nie zmieni, to będziemy mieli piękną jazdę. A z tej strony mariny też zmian jakichś nie ma strasznych.
To idziemy na obiad. Babcia mówi, że ostatni obiadek przed podróżą zje na słoneczku jeszcze. Pogoda nam dopisuje na razie, no ale horyzont już nie wróży takiej pogody. No ale za to może wiatr się utrzymać przynajmniej, będziemy mieli dobry przelot. No to kończymy na tym obiedzie. Następna część już będzie morska. Nasze stanowisko pracy zgrywania. Ostatni dzisiaj materiał przed wyjściem w morze zgrywamy, żeby były czyste kamery. No, jeszcze trzeba zaczekać, bo laptopik niestety, ale nasz starowinka się dosyć długo ładuje. No, ale tak mamy właśnie. Słoneczko jest, także przetwornica chodzi, bo akumulator też jest padnięty. No, wszystko padnięte po prostu. Dobra.
Jest w pół do, to trzecia po trzeciej, moment jest. Dobra?
Komputer. Uważaj na kabel.
Nieważne.
Podłączony, bardzo dobrze.